Cześć! <laughs> Ale trochę po 2 dniach nieobecności z wami się stęskniłem. Mnie już trochę przylagywuje, ale my kontynuujemy. Okej. Lecimy z odcinkiem. Okej. Dzisiaj wchodzimy znowu do naszego miasteczka, gdzie tam wszyscy się pchają. O Pilabert. Ale mieliśmy teraz taką informację, że już nadchodzą wakacje, tak? Nadchodzą, więc powiem o tym Bambanowi. Chyba już się odmurował, bo już zakończono naszą rozmowę. Jeszcze nie? Siema!
O, siema!
No jak z tą rozmową? Co ty mówiłeś o jakichś wakacjach, tak?
Tak, gadałem ci, że my chyba mamy iść na plażę lub na basen.
Basen, plaża to nic.
Ale boję się z mieszkańcami. Lepiej wolę, abyśmy
sami. Dlaczego nie z mieszkańcami?
Bo mogą mnie zabić.
A co tu robisz, twój totem?
No bo wiesz, schowałem go, bo ja chcę trochę wyanalizować mojego brata.
Czekaj, bo wiem, że jest w grobie, tak?
No tak, jest w grobie, ale chcę go już przywołać, aby nadal żył.
A to nie wiem, ale wyskoczyli od nas plan taki, że mamy zrobić wakacje, tak?
Tak, chyba własne.
Okej, dlatego tutaj siedzi w domku, bo jest...
No bo czekam na wakacje, bo już chcę się oparzyć, na morzu siedzieć.
No wiem, wiem. Chciałbym też na wakacjach być, ale tylko musimy dać nasze podstawowe plany odcinka. Czyli co masz w planach?
No może potem zrobimy Q&A day.
Nie wiem, chyba muszę wstawić jakiegoś chyba posta.
Ty już możesz wstawiać posty?
Bez numeru telefonu, to jest logiczne.
Aha.
Okej. Był jego pogrzeb jego brata, żył 29, okej. Tylko gdzieś trzeba zejść w dół. Tylko musi zrobić się dzień. Dzień, przywołuję dzień, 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 dzień. No i widzicie? Podstawowe sztuczki. Muszę gadać dzień, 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 a potem się przywołuje dzień.
No okej, mamy już dzień, mama, no to co robimy?
Nie wiem, szkoda, że w naszym już nie ma McDonalda ani naszych przyjaciół podstawowych.
No wiem, bo tylko można, no, oficjalnym Minecrafcie będziemy.
Ale stare nasze wersje Minecrafta to by wyglądały zbyt trochę pięknie. Ale teraz jako oficjalny Minecraft to wyglądasz trochę brzydko bez tego swojego skina.
No wiem.
A gdzie szeryf? To jest pytanie.
Chyba szeryf gdzieś umarł.
A może zmarł tam i chyba zaginął.
Ale i tak, bo byłem w więzieniu tak krótko. Okej, co tu robią? Siema mieszkańcy!
O, siema!
Witamy w sklepie! Halo? Witamy w sklepie! No dzisiaj my sprzedajemy... Ej, kradzież pieniędzy! Ja nie chciałem, jak tylko chciałem panu włożyć pieniądze za darmo. Bo serwis chyba mi dał. Uuu. Szkoda, że tu nie ma McDonalda, tylko jakiś tam zasrany bar. No jak? Jakieś plany?
No, moje plany to by były fajne, jakbyśmy założyli wieżowiec własny.
Wieżowiec? Baban!
Co?
Dasz mi trochę pomyśleć? Okej. Z widzami? Okej. Widzowie, zaraz poczekaj. Widzowie, czy wy chcecie odcinek wakacyjny? Czy odcinek, że mamy robić wieżowiec? To wasze pytanie. To wasze pytanie, to dopiero odpowiemy z Bambanem. Prawda, Bamban? Prawda? Prawda?
Tak, prawda.
Tam widzicie? No to napiszcie coś w komentarzach. I zobaczymy, co wy dzisiaj odpowiecie mi na pytanie. No to zobaczę waszą wiadomość. Jeśli traficie na dobry pomysł, co ma być, ale nie chodzi mi o żadne trolle ani złe postacie, okej? Żadne trolle ani postacie, bo nie mogę dawać skinów z kopii zapasowej! Bo tak mi twórcy Minecrafta zrobili. No niestety.
Pisz na co to tam chcecie, na przykład bez, ale bez oprócz trolli. Napiszecie troll, to będzie zbyt niefajnie albo zła postać. Prawda?
No tak. Czekamy na wasze plany.
Tak, z BitterGiggle musicie nam zaufać. Prawda?
Tak.
Bo ja już chwilowo chyba nie będę nagrywał ze Stumble Guysa.
A czemu?
Bo chwilowo na razie będziemy grać w Squad Master.
Ta gra jest zbyt nudna.
No wiem, już nikomu się... Już mi się znudziła, również każdemu może się znudzić ta nowa gra od Supercella. My już nie będziemy niestety kontynuować ze Squad Masters. Dlaczego? Bo Squad Masters już zrobiło się dla mnie nudne i nie chcę w tą kiciowatą grę grać. Oha. No, a może będzie Roblox, albo nie wiem, lub zrobię chwilową przerwę, bo na moim kanale długo nie było Minecrafta. Ale w tym poświęcimy się tylko do Minecrafta, prawda, Bamban?
Tak, tutaj tylko Minecraft, Minecraft, tylko obojętnie Minecraft.
A chcesz, abym założył kanał? Ale nie zdradzę to widzom, zakryję.
Przepraszamy za usterki. Dawaj, no.
Okej. Wy nie słyszeliście, ale to będzie taka niespodzianka dla was. Tylko pojawi się chyba za jakiś nowość. Nowa niespodzianka, ale wam nie pokażę. To jest chwilowo taka tajemnica ze mną, Bamba i Bambanem. To miały być listonosze, nie listonosze, ale dzisiaj odpadły. Prawda, Bamban?
Tak, odpadły, bo to może być trochę przeginane.
No tak, trochę przeginka to by była.
A filmik ze szkoły?
Nie, to też trochę przeginka. Bo te tarta nazwałem psy koreańskie.
O, wow, ho, ho, ho.
No nie, złap, okej. Mówię papu.
<laughs>